Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na w w w kropka meble ziobro kropka p l.
Maciek, i po raz kolejny przerabiamy spory awans drugiej serii, ale co działo się w pierwszej?
To jest to samo co w drugiej w sumie. Ten drugi skok może był troszkę lepszy, ale podobne problemy miałem. Zresztą jak od początku na tej skoczni. Dzisiaj naprawdę warunki były dobre, ale za tym nie poszły skoki. Tych problemów wczoraj nie udało się wyeliminować. E, walczyłem do końca, ale niestety efekt nie był taki, jaki oczekiwałem.
W konkursie było lepiej niż w serii próbnej już?
Tak, seria próbna była bardzo zła. Miałem jakby pomysł na, na skok, ale zupełnie nie wypalił i trzeba było szybko coś zmienić na pierwszy skok. Było trochę lepiej, ale wiadomo jak to jest, kiedy czegoś trzeba przypilnować i jest e, czasami nawet za dużo myślenia. E, pojawia się za duża kontrola i też mocno spóźniłem te skoki. Nie było tego takiego automatyzmu, ale trudno automatyzm wtedy, kiedy on nie działa, więc e, tak mówię, walczyłem, ale e, skoki jakościowo nie były dobre i to, to był główny problem dzisiejszego dnia.
Do Vikersund udasz się z takim jakimś znakiem zapytania pod kątem swojej formy?
Nie, wyrzucę to wszystko ze swojej głowy. Trzeba, trzeba zapomnieć o tym, co było i na Vikersund po prostu znaleźć ten sposób na skakanie, znaleźć nową wizję. Wiadomo, mamuty też rządzą się troszkę swoimi prawami eee, i, i ta forma też z dnia na dzień, ona się gdzieś nie mogła zagubić. Ona, ona gdzieś tam jest, tylko e, trzeba sobie przypomnieć te dobre skoki i, i do tego wrócić, znaleźć e, punkty do koncentracji, które dadzą po prostu dobre skakanie, więc dzisiejszy dzień trzeba wykorzystać na odpoczynek e, i fizyczny, ale chyba przede wszystkim psychiczny, żeby odpocząć, zrelaksować się i do Vikersund pojechać z takim pozytywnym nastawieniem, z chęcią walki i od pierwszego skoku realizować dobry, sprawdzony plan.
Już jutro właśnie kolejny konkurs w Vikersund. Czy oceniłbyś tę skocznię jako typu wóz albo przewóz z racji niskiego lotu nad bulą, a potem, potem już można sobie polatać?
Coś w tym jest, rzeczywiście. A jak to się mówi w naszym żargonie, trzeba przenieść garba, a później można lecieć. I e, to jest taka skocznia, gdzie jeśli wyjdzie się z progu za wysoko, to owszem, przeleci się bólę, ale wyląduje się w okolicach stu siedemdziesiątego metra. Jeżeli za bardzo się przytnie lot, to tej buli się nie, przenie, nie przeleci. Także naprawdę na tą skocznię trzeba mieć sposób, żeby nie lecieć za wysoko, ale mieć tą szybkość, która pozwoli odlecieć daleko na dole, bo ta skocznia jest dosyć płaska później i tam trzeba mieć dużo prędkości, żeby lecieć nisko, a daleko. Także to jest też sztuka. E, Norwedzy bardzo dobrze umią wykorzystać atut tej skoczni i zazwyczaj skaczą daleko.
Ale myślę, że kluczem do, do tych dalekich lotów jest przede wszystkim dobre skakanie i mam nadzieję, że też warunki pozwolą na oddanie wszystkich skoków, także treningowych, bo e, każdy skok jest teraz też na wagę złota, żeby poustawiać wszystko e, i móc e, na konkurs mieć jasny plan i wszystko poukładane.
Mówiłeś o potrzebie takiego odpoczynku psychicznego, a jak czujesz się fizycznie? Jaki jest wasz plan teraz podróży?
Fizycznie czuję się dobrze, naprawdę dzisiaj byłem gotowy do, do skoków, nawet na siłowni te ciężary nie ważyły aż tak dużo, jak wskazywały liczby. Tu problemem jest e, samo wyjście na górę, jednak tych schodków na rozbieg jest dużo i trzeba umieć e, po prostu pomalutku iść na górę, ale jednak w nogach czuć, że trzy razy e, wyszedłem dzisiaj na górę, ale mamy wieczór przed sobą, który wykorzystam na regenerację. Każdy też musiał po tych schodkach wyjść, więc e, jesteśmy tutaj na równych warunkach, więc e, o siły fizyczne się nie obawiam.
Czyli kiedy ruszacie teraz do Vikersund?
Jutro z samego rana.
Bezpiecznej podróży.
Dziękuję.